Hej brązy, ja tu nadal nie wiem, jak nagrać tą powtórkę. Pomóżcie mi.
Z racji, iż dostajemy nadal o to wiele zapytań, postanowiliśmy wam dać jak kawa na ławę linki w opisie do poradników, które nagrali ludzie na YouTubie.
Ale tam będzie jak nagrać, skonfigurować oraz włączyć program.
Kurwa, nie wkurwiej mnie. Tam będzie wszystko. Powiem więcej, nędzny chujku, tam będą opisane krok po kroku trzy programy.
Myślisz, że jesteś fajny, ty pijany alkoholiku?
Trzymajcie mnie, bo mu zaraz dopierdolę.
Hola hola słabi gracze, powróćmy do tematu. Także podamy wam linki do filmów, gdzie krok po kroku autorzy starają się wytłumaczyć, jak obsługiwać dany program. Jednak jest jedno ale, niestety, ale nie mamy wpływu na działanie tych programów. Często zdarza się, że wysyłacie nam powtórki z poprzedniego patcha, a to powoduje, że na nowym one zazwyczaj nie działają. Dlatego doradzamy wam wysyłać je od razu lub nagrywać za pomocą Frapsa, Action i tak dalej.
I jeszcze jedno, bo mnie to rozpierdala wewnętrznie. Są tacy, co myślą, że powtórkę trzeba nagrywać na żywo frapsem. No ja jebie, po to są te programy, żeby po meczu mieć dostęp do powtórki, którą możecie przesłać z minutami, bądź sami ją włączyć i nagrać jakimś programem akcję, dzięki czemu macie możliwość usunięcia tabel i tak dalej.
Dlaczego się tak oburzyłeś?
Bo jak czytam wiadomość, że gość nie będzie grał bez tabel, bo nic nie widzi, to mnie to rozpierdala, chuj dupa kurwa cipa.
Także zapraszamy do zapoznania się z poradnikami i zaprzestaniem wysyłania takich dziwnych pytań, na które odpowiedź znajdziecie w internecie. Pozdrawiamy, Brązowe Myśli.